Paraliż grupy PWN. Prawdopodobny atak ransomware. Kolejna duża instytucja ofiarą cyberataku. Polskie Wydawnictwo Naukowe, PWN, poinformowało o poważnej awarii systemów informatycznych, która rozpoczęła się 21 lipca 2025 roku. Co się stało? Oficjalnie mowa o incydencie z zakresu cyberbezpieczeństwa. Jednak eksperci, między innymi serwis Zaufana Trzecia Strona, wskazują na atak typu ransomware. Oznacza to prawdopodobne zaszyfrowanie plików firmy przez hakerów. Utrudnienia dla klientów. Składanie nowych zamówień jest obecnie niemożliwe, a realizacja już złożonych opóźni się o co najmniej kilka dni. Kogo dotyczy? Problemy techniczne rozlały się na serwisy powiązane z grupą PWN, w tym ibuk.pl, PZWL, księgarnia medyczna, wydawnictwo Egmont, portal biblionetka.pl oraz system dystrybucyjny Azymut. Co z Twoimi danymi? Na ten moment nie ma potwierdzenia, czy doszło do kradzieży danych osobowych klientów, czy jedynie do zablokowania systemów. Żadna grupa przestępcza nie przyznała się jeszcze oficjalnie do ataku, a firma bada skutki incydentu.